Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej współpracy z Towarzystwem Miłośników Ziemi Bogdanieckiej.
Witam. Gdzie jesteśmy i o czym będzie dzisiejsza nasza opowieść? Dzisiaj znajdujemy się w miejscowości Stanowice. Tak, teraz nazywa się ta miejscowość Stanowice. Za Niemca nazywało się Stenwitz. I Stanowice były już odnotowane nawet w XIII wieku. W roku 1300 zostały one przekazane jako majątek cystersów z Mironic. Tak, cystersi byli panami tej ziemi. Później różne koleje losu doprowadziły do tego, że tym majątkiem, tymi ziemiami właścicielami stali się słynna taka rycerska rodzina von den Marwitz. Tak, Marwice biorą tu podgorzowskie Marwice biorą swoją nazwę od właśnie tego rodu. Ród von den Marwitz był bardzo bogaty, bardzo wpływowy, miał wiele posiadłości, a jednym z tych posiadłości były Stanowice. I właśnie w tym miejscu, tu gdzie z tyłu za mną majaczą te monumentalne takie ruiny pałacu, o którym zaraz wspomnimy dokładnie, to właśnie w tym miejscu zaczęli budować taki, no to jeszcze nie pałac, to jeszcze nie był pałac, ale to był taki dosyć piękny, ozdobny dwór. I na miejscu tego dworu dopiero na początku roku, a w zasadzie na przełomie wieków XVII i XVIII, nowi właściciele, a właścicielem stał się radca wojenny, pewien bardzo znany taki cwaniaczek, wybudował tutaj pałac. Ten pałac nie był taki piękny jak teraz, ale już można było powiedzieć, że te zabudowania są zabudowaniami pałacowymi. I dopiero w latach 1730-731, kiedy ta posiadłość dostała się w ręce rodu Treciel, skąd znamy, gdzie słyszeliśmy o rodzie Treciel? Tak, tak, w Lubnie, tam gdzie kręciliśmy film o Hitlerze, o ruinach pałacu w Lubnie, tak, to jest ten sam ród. Tu Stanowice miał brat. To byli bracia. Jeden brat miał w Lubnie swój pałac, a drugi brat miał swój pałac tutaj właśnie w Stanowicach. Ród Treciel, taki bardzo ekspansywny, bardzo taki wybijający się, Kupił tę ziemię tutaj, zaczął być właścicielami tego majątku, tego pałacu i on rozbudował ten pałac do takich, właśnie takiej formy, jaką tutaj widzimy. Taki neoklasycystyczny, taka forma naprawdę ciekawa. Proszę zobaczyć, tam u góry są herby rodu von Trieciel, ale herb i tytuł von przed nazwiskiem Triecielowie otrzymali dopiero w roku 1912, czyli tuż przed wybuchem I wojny światowej, ale te von otrzymali i otrzymali tarczę herbową, które te tarcze herbowe są widoczne jeszcze tam u góry, na tych daszkach. Zaraz wejdziemy do środka i pokażemy, jak pałac wygląda obecnie i jaka jest jego historia. Historia tego pałacu, który jest tutaj za mną, a znajdujemy się w Stanowicach, niedaleko Gorzowa. Ile to od Gorzowa? 20 km? Może nawet nie. Historia tego pałacu zaczyna się mniej więcej w połowie XVIII wieku, kiedy to właścicielem pałacu staje się pewien radca wojenny. Kim był radca wojenny? Sam nawet dobrze nie wiem, ale śmierdzi mi to grubym przekrętem, bo na wojnie najlepsze interesy się robi. Facet w każdym razie zarobił ładnych parę groszy i kupił ten majątek tu w Stanowicach, łącznie z dworem po rodzinie von den Marwitz, bo tutaj był już taki piękny dwór. Facet nazywał się Wilhelm Bayer i on kupił to właśnie miejsce, te stawy, tą ziemię i ten piękny dwór szlachecki, czy tam rycerski. I w miejsce tego dworu postanowił wybudować piękną, taką murowaną budowlę, która w zasadzie już była pałacem. W połowie XVIII wieku postawił tutaj już naprawdę tą budowlę, która w zasadzie mogła być nazywana pałacem bardzo spokojnie. Nie było co prawda tej wielkiej wieży i nie było tych dwóch skrajnych skrzydeł, ale już środkowy pałac, ten najpiękniejszy, stał tutaj. W roku 1869 właśnie jak już pałac stał, został bardzo fajnie sprzedany, dobrze sprzedany, a przeszedł on w ręce tu sąsiedniej panujących, tu niedaleko w Lubnie, rodziny von Trieciel. W zasadzie Trieciel jeszcze bez von. Ci Triecielowie to byli taka ekspansywna rodzina, taka co się rozpychała tu w okolicy, kupywała mnóstwo ziemi, mnóstwo posiadłości.
Starała się wbić w kręgi takich wyższych sfer. Im się to udało w roku 1912, kiedy otrzymali herb i von przed nazwiskiem herb widzimy tutaj na tych takich wieżyczkach z boku są piękne herby rodziny von Trieciel. I kiedy to w roku 1869 przechodzi to w ręce Triecielów, oni dobudowują te skrzydła pałacowe, tamto skrajne i te tu, i budują tą piękną, piękną wieżę, a na czubku tej wieży tam widzimy takie chorągiewki dwie. Na tych chorągiewkach jest napis 1872, czyli w roku 1871 zakończono tu budowlę, zakończono już i od 1871 ten pałac wygląda cały czas tak samo. A w 72 to już tylko takie ozdobinki pododawano właśnie, być może herby i na pewno te chorągiewki. Proszę zwrócić uwagę, jaki piękny jest ten pałac i jak to szczęście jest, że firma INNEKO jest właścicielem tego pałacu i tych tutaj zabudowań dworskich, bo dzięki temu pałac stoi. Widzieliśmy ruiny pałacu w Lubnie, tam zostały tylko strzępy. Tutaj natomiast stoją ściany i jest położony całkiem nowy dach. A jak jest dobry dach, to ten pałac postoi. Spokojnie, spokojnie. On się już nie zawali. Doczekamy się jeszcze kiedyś wyremontowania go i oddania do użytku. W roku 1941 ostatni właściciel pałacu rodu Trycielów, von Trycielów, został tu na miejscu przez Armię Czerwoną, czy tam przez NKWD rozstrzelany tu, prawdopodobnie gdzieś w tym miejscu dostał od razu, bez żadnego sądu, bez żadnego wyroku, bez niczego, został rozstrzelany. Dlaczego? Dlatego, że był tutaj stalak dla jeńców Armii Czerwonej. Czy Ruscy tak szanowali jeńców Armii Czerwonej? W ogóle nie szanowali ich. Ale potraktowali tego von Tryciela jako tak burżuazyjną mędę, bogacza, wyzyskiwacza i jeszcze do tego jakby nadzorca niewolników, a tymi niewolnikami byli żołnierze Armii Czerwonej i od razu z automatu dostał kulkę. Pochowano gdzieś go prawdopodobnie gdzieś w tych chaszczach dookoła. Zaraz się do tych tutaj parku przypałacowego zaraz się przejdziemy, ja opowiem, to też ciekawe miejsce jest. Jego żonę natomiast wysłano daleko, daleko w głąb Syberii, ale jakaś twarda była, bo przeżyła i do Niemiec podobno, tak słyszałem, wróciła. Pokazywał się tutaj po wojnie już syn albo wnuk tych Trycielów. Był tutaj, odwiedził to miejsce kilka razy.
A dzięki firmie INNEKO mamy część zabudowań dworskich całkowicie odremontowanych, a sam pałac przykryty dachem. Dzięki temu dalsze zniszczenie już tak nie następuje. I jest szansa, że zobaczymy go jeszcze w pełnej świetności. A zaraz przejdziemy się do parku przypałacowego. Znajdujemy się teraz na terenie parku przypałacowego. Ten park przypałacowy obecnie jest trochę zapuszczony, ale proszę zobaczyć sobie na te drzewo. Buk monumentalny, on na pewno sporo pamięta. A już w roku 1830 tu z tyłu, tam gdzie to największe chaszcze za tym bukiem, postawiono dosyć taki piękny grobowiec. Był to grobowiec rodziny von Marwitz, szybko przemianowany na grobowce innych rodów, które były po kolei właścicielami tych dóbr ziemskich. Znajduje się tutaj 38 różnych gatunków drzew, a z tego wszystkiego 101 drzew mają charakter pomnikowy, czyli są pomnikami przyrody. Proszę zobaczyć te piękno tych drzew. No, robi wrażenie. Park jest piękny. Dookoła z tamtej strony są ładne takie stawy. Podejrzewam, że były to stawy hodowlane.
A Stanowice to nie tylko piękny pałac, nie tylko ziemie uprawne i hodowla zwierząt, czy też ryb w stawach, ale również przemysł. W Stanowicach w 1748 roku powstała tutaj huta szkła i była czynna do końca XIX wieku, a specjalizowała się ona w produkcji butelek. Na butelkach było widać piękny napis Stenewitz Hute, czyli Huta Stanowice. W drugiej połowie XIX wieku oprócz tej huty, to tutaj gdzieś niedaleko na polach Stanowic była również kopalnia węgla brunatnego o wdzięcznej nazwie Szczęście. Tak, wydobywano tutaj węgiel brunatny, a jedyną pozostałością tego przemysłu, który był tutaj w okolicy, jest ten komin oraz pozostałość po gorzelni. I to wszystko, co możemy obecnie zaobserwować z tego wielkiego przemysłu, który kiedyś tutaj tkwił.
Dość długo staraliśmy się o zgodę, abyśmy mogli pokazać Państwu ten piękny pałac. Obecnie jest on, wchodzi w skład ośrodka przemysłowego firmy przemysłowo-technologicznego, badań takich badawczego firmy INNEKO. Dostaliśmy zgodę, możemy ostrożnie wejść do środka, do dwóch pomieszczeń, które nie grożą tak całkiem zawaleniem, ale ogólnie pałac jest zamknięty. Nieupoważnionym wstęp jest całkowicie wzbroniony, a my wejdziemy do środka, ale tylko w miejscu, które jeszcze <laughs> nie grozi tym, że nam cegła na głowę spadnie.
Także kto by chciał obejrzeć tutaj ten pałac, no to musiałby mieć jednak zgodę. Z zewnątrz podejrzewam, że nie będzie kłopotu, natomiast wejść do środka to musi mieć pisemną zgodę właścicieli tego obiektu.
Jak mogliście Państwo zobaczyć na ujęciach wcześniej, dookoła budynku jest wiele wejść. My mogliśmy wejść tylko jednym wejściem w miejsce, gdzie naprawdę będzie w miarę najbezpieczniej. Weszliśmy do tak zwanego, mi się wydaje, holu. Tutaj Państwo zobaczycie, dlaczego Grzegorz wcześniej mówił, że musimy uważać, by nie spadła nam cegła na głowę. Tu w tym przypadku akurat deski lub belki stropowe. Tu jest wejście do piwnicy. No do piwnicy nie weszliśmy ze względów także bezpieczeństwa i zwiedzimy tylko sam parter. Na mnie wrażenie zrobiło samo wejście. To drewno to nie jest żadna szafa, to jest element klatki schodowej. Wejdziemy tam do środka, akurat można było i widzimy schody, jesteśmy pod schodami. Niestety na wyższe kondygnacje także nie wejdziemy ze względu bezpieczeństwa. Drzwi są zamknięte, zabarykadowane i niestety piętra nie zwiedzimy. Nawet nie chcielibyśmy ryzykować dla ujęć, by nam się coś stało. Osobiście bardzo mi się podoba to drewno, rzeźbienia są niesamowite. Widzimy drzwi zabarykadowane, oczywiście wejść jest więcej, są także otwory w ścianach, być może jakieś drzwi a la balkonowe. Wszystko jest w miarę zabezpieczone przed niepowołanymi gośćmi. Proszę zwrócić uwagę na samą podłogę. No tutaj także musieliśmy uważać, jak stąpamy, by nie zrobić sobie krzywdy. Pozostałości, które widzimy, piece, drzwi, zostały jeszcze stoją. Niestety mogliśmy tylko zobaczyć garstkę pomieszczeń, a szkoda.
A co łączy Statuę Wolności, wieżę Eiffla oraz nasz pałac w Stanowicach, w którym obecnie się tutaj znajdujemy? Zarówno Statua Wolności, jak i wieża Eiffla oraz ten nasz tutaj obecny pałac wybudowane są w stylu eklektycznym. Eklektycznym, czyli jakim? Trudnym do określenia. Dwa różne pomieszczenia, dwa różne na przykład skrzydła pałacowe mogą być zupełnie od siebie różne. To wyróżnia właśnie ten styl eklektyczny, bardzo ciężki do takiego skonfigurowania. Trzeba mieć naprawdę wyjątkowy smak, aby ten styl eklektyczny jakoś tak wspólnie skomponować. Pałac jest w stylu eklektycznym.
No niestety. W 1945, kiedy dostał on się w nasze tutaj polskie ręce, no Polacy nie przepadali za historią Niemiec. Musimy to zrozumieć. Polacy w czasie wojny wycierpieli bardzo dużo. Trudno się dziwić, że nie przepadali za żadnymi oznakami niemieckości na ziemiach odzyskanych, czyli obecnie tutaj. Pałac został przerobiony na biura PGR-u. Tak, na dole mieściły się biura PGR-u, dostawiono różnego rodzaju ścianki działowe, co wpłynęło na formę tego pałacu. Po prostu no, pałac stracił ten swój smak, ten swój styl. Na dole były biura PGR-u, a u góry były również później postanowiono wybudować tutaj przedszkole. Tak, było dla pracowników tu. Chyba PGR-u było przedszkole. I oprócz tego jeszcze w tamtym drugim skrzydle pałacowym były utworzone pokoje, mieszkania. Kilka mieszkań tam podzielono, wybudowano kilka takich ścianek działowych i zrobiono kilka mieszkań pracowniczych. Te mieszkania pracownicze zostały opuszczone w roku 1976 i od tego czasu pałac powoli zamieniał się w ruinę. Na szczęście mamy teraz już dach nad głową i degradacja tego pałacu dobiegła końca. Teraz tylko czekać na inwestora z grubą kasą, który odnowi to wszystko i jakoś doprowadzi do stanu takiego, w którym będziemy mogli pałac podziwiać, tak jak on był w czasach swojej świetności.